Cześć! Ostatnio ktoś zapostował ten oto post na Reddicie, gdzie, jak to napisał, Diablo 4 Endgame Itemization Unique to Ancestral Grade and Affix Guide. No i na początku to klikłem, bo byłem zainteresowany, co ciekawego nowego się dowiemy odnośnie Endgame'u. No i zobaczyliśmy tutaj na samym początku te unikaty, które pokazywał Blizzard, to już wiedziałem. Następnie poziomy od 1 do 50, to już chyba raczej wiemy. Tu nie ma nic nowego, co się dowiedzieliśmy. O ile pamiętam, to było dostępne już w grze, gdzie podchodziliśmy do tej statuły i mogliśmy sobie tutaj podejrzeć dokładnie wszystko, co było, że Sacred przedmioty, Unique przedmioty nagle się mogą wydropić na trzecim poziomie świata na Nightmare'ze, że Nightmare Sigili dropią i mogą odkryć nasze Unsealed Dungeony, odblokować, Helltidesy się pojawiają, że Champion potwory, które mają odporności, aury odporności mogą się pojawić i przeciwnicy chyba też tutaj przebijają się przez 20% naszych odporności, naszej postaci, no i dają 100% więcej doświadczenia, tyle samo golda niestety. No i oczywiście później jest Torment, czyli czwarty tier świata, gdzie dochodzą Ancestral i nowe unikatowe przedmioty. Przeciwnicy dają 200% więcej doświadczenia, więc tutaj akurat nic nowego się nie dowiedzieliśmy. Już miałem praktycznie to zamykać, no ale postanowiłem zobaczyć, co jest dalej, czy dowiemy się coś nowego tutaj, co ten pan napisał. No i w zasadzie zauważyłem jedną rzecz, która mnie trochę zainteresowała, mianowicie to, że Rare przedmioty mają teraz 4 afiksy, dokładnie tyle samo co przedmioty legendarne. Więc to jest akurat ciutkę ciekawe. Aha, i Sacred aspekty oraz Ancestral aspekty mogą być tylko nałożone na odpowiednie przedmioty, czyli Sacred na Sacred, Ancestral na Ancestral. Nie wiemy nadal, jak to będzie wyglądało, czy te aspekty będą dropić jako fizyczne z dungeonów, w sensie czy jak odblokujemy te aspekty z Ancestral Dungeonu, to one wejdą do kodeksu jako moc, czy będą dostępne tylko jako przedmioty Sacred i Ancestral. Z tego, co kojarzę, to w grze były challenge na Sacred i Ancestral Dungeony. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie nie mamy więcej informacji na ten temat. No i okazuje się, że jak to założone było, Sacred przedmioty i Ancestral przedmioty będą mieć dużo większe role na statystykach. Tak jak tutaj na przykład podał, że normal grade 336 item level, czyli 110 max HP, Ancestral ma 786 poziomie, będzie mieć plus około 2000 max HP. No to na logikę chyba można było to brać. No ale no dobra, mamy jakieś takie potwierdzenie, zobaczymy, czy ono się zmieni, czy nie. No i dalej wiemy, że skill points od pierwszego poziomu do 50 dostajemy, Paragon od 50 do 100, że poziom przedmiotu będzie decydować o tym, i co nasze afiksy będą dawać. Tak jak od 1 do 340 item level mamy plus 1 skill rank na danym przedmiocie, na przykład plus 1 do Fireballa, 340 do 500 mamy plus 2 skill rank, Sacred od 2 zakładam do 3, no i Ancestral ma od 2 do 4. Następnie tutaj podał nam jakąś taką tabelkę, prawda? I na tej tabelce mamy między innymi rozpisane to, że na rękawicach będziemy dostawać skill rank do core. Core, o ile pamiętam, to był drugi okrąg na drzewku naszych skilli. Mobility był trzeci, czwarty to był defense chyba. Więc zakładam, że po prostu każdy przedmiot będzie mieć przypisane, czy już ma przypisane po prostu odpowiednie skille do odpowiedniego ekwipunku. Dalej, unikatowe przedmioty, że mają stałe afiksy i można mieć tylko jeden ten sam unikatowy przedmiot na naszej postaci naraz, czyli nie będziemy widzieć barbarzyńców z dwoma Butcher's Cleaverami. Butcher's Cleaver, tak przy okazji, można było zdobyć z Butchera, który nas losowo atakował, gdy biegaliśmy sobie po dungeonach. No i tutaj, że tak powiem, zaciekawiło mnie, co jeszcze więcej wiemy na temat unikatowych przedmiotów z Diablo, więc na Icy Veinach znalazłem tutaj więcej informacji na temat Datamine Diablo 4 unikatowe przedmioty. No i ta stronka mnie poprowadziła tutaj, gdzie mamy kilkadziesiąt unikatowych przedmiotów, które udało się ludziom zdataminować z Diablo 4. Więc dam wam linka na dole, możecie sobie przejrzeć, zobaczyć, czy znajdziecie coś ciekawego dla siebie, czy nie. No ale mimo wszystko musimy poczekać, zobaczymy, jak gra wyjdzie, czy te przedmioty zostaną zmienione, czy nie zostaną. Tego się dowiemy dopiero później, bo nie wiadomo, co Blizzard może zdecydować. No, także dzięki, hej hej.